Witaj piękna, z tej strony Marta Chowańska, Twój doradca kosmetyczny, a to jest Minuta Piękna, w której pokażę Tobie fantastyczny produkt zbierający z twarzy nadmiar sebum. Na co dzień pracuję z kobietami, inspirując je do tego, jak piękniej wyglądać i piękniej żyć. Dobieram kosmetyki do pielęgnacji i makijażu, sprzedaję luksusowe kosmetyki amerykańskiej marki Mary Kay, prowadzę szkolenia wizerunkowe dla kobiet w całej Polsce, jak również metamorfozę online, do której Cię bardzo serdecznie zapraszam. Jak również pomagam kobietom budować pewność siebie i zarabiać pieniądze w oparciu o system marketingowy marki Mary Kay. Więc jeśli to, o czym mówię, w jakiś sposób Cię inspiruje, dotyka Twojego serca, jesteś ciekawa, chciałabyś dowiedzieć się więcej, napisz do mnie, a z przyjemnością udzielę Ci więcej informacji. I dzisiaj chcę się z Tobą podzielić produktem, który jest dla mnie <laughs> niezbędnikiem na lato, na gorące dni. Szczególnie, że mam skórę taką mieszaną w kierunku tłustej, która lubi się błyszczeć, lubi się świecić, a niekoniecznie chce ciągle poprawiać makijaż i zmywać i nakładać na nowo. Myślę, że żadna z nas tego nie chce, że jak nakładasz sobie podkład rano, to chcesz, żeby on po prostu był nieskazitelny przez cały dzień. I takim moim ratunkiem jest to niepozorne pudełeczko, w którym kryje się aż 75 chusteczek. Chusteczek, które są wykonane z lnu, o którym, jak pewnie wiesz, ma doskonałe właściwości pochłaniające pot. I to są takie eleganckie, właśnie eleganckie pudełeczko i takie pojedyncze chusteczki, które wystarczy wyjąć i przyłożyć w tych miejscach, gdzie skóra się świeci. U mnie to najczęściej jest czoło, czy na przykład okolice nosa. Teraz akurat siedzę, jest naprawdę chyba z 30 stopni, tutaj są dwie lampy, <laughs> wszystko po prostu jest nagrzane. Jeszcze mój makijaż, jeszcze moja twarz się nie poci, bo mam bardzo dobrze wykonany makijaż, ale po paru godzinach takiego gorąca, no z pewnością gdzieś tam ta skóra zaczęłaby się pocić. I tutaj delikatnie widać właśnie. I co robimy? Przykładamy po prostu taką chusteczkę w tym miejscu, gdzie buzia się świeci, na przykład właśnie na czole, przyciskamy, nie pocieramy, to jest bardzo ważne, tylko przyciskamy. Właściwie jedną chusteczką to można pięknie sobie na całej buzi właśnie jej użyć. I zobacz, ona pięknie ściąga ten nadmiar sebum, czyli właśnie ten łój, który się wydziela na skórze poprzez Twoje pory, ale w ogóle nie uszkadza makijażu, w ogóle nie niszczy makijażu, nie uszkadza jego struktury, więc to nie jest takie przecieranie buzi i tego efektu nie da się uzyskać żadną inną chusteczką, bo ja próbowałam to robić innymi bibułkami matującymi, albo próbowałam to robić takimi tradycyjnymi chusteczkami, no i tego efektu właśnie takiego perfekcyjnie gładkiego makijażu wtedy nie ma, jednak ten makijaż gdzieś się ściera, a te chusteczki nie ściągają makijażu, ale ściągają sebum, także są po prostu dla mnie numerem jeden. Jeśli chciałabyś je wypróbować, to napisz do mnie koniecznie, bo są naprawdę znakomite. A jeśli chciałabyś wypróbować też inne kosmetyki, to zapraszam Cię do udziału w mojej metamorfozie online. Wyślę Ci z przyjemnością zestaw próbek kosmetyków, który będziesz mogła przetestować i wziąć udział w lekcji piękna krok po kroku i zobaczyć, jak te kosmetyki znakomicie pracują na skórze.
Dziękuję, że obejrzałaś ten filmik, dziękuję, że jesteś, dziękuję za wszystkie udostępnienia, komentarze, serduszka i kciuki. Nie no, to pokazałam, <laughs> kciuki i serduszka. To dla mnie naprawdę dużo znaczy. Pozdrawiam Cię ciepło, a jeśli dzisiaj jeszcze tego nie usłyszałaś, to chcę Ci tylko powiedzieć, że jesteś piękna, jesteś dobra, jesteś mądra, jesteś ważna i masz wszystko, czego potrzebujesz, żeby osiągnąć wszystko, o czym marzysz. Trzymaj się ciepło. Pa, pa.